Bismillahirrahmanirrahim. W imię Boga Miłosiernego, Litościwego. Chwała Bogu, Panu Światów, Miłosiernemu, Litościwemu. E, drodzy Państwa, e, może zacznę pozdrowieniem islamu, a więc assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E, pokój z Wami, miłosierdzie Boga i Jego błogosławieństwo. E, <clears throat> I bardzo dziękuję za zaproszenie mnie. Miało być na, na żywo i w czterech oczach, ale niestety taka sytuacja, pandemia. I z tej okazji akurat skorzystam, żeby prosić Boga subhanahu wa ta'ala, oby oddalił od ludzkości tej pandemii, oby oddalił od nas każdą złą rzecz, ja Rabbil Alamin, żeby wyzdrowił chorych, żeby insha Allah trzymał tych zdrowych zdrowi i żeby pozostali zdrowi, insha Allah Rabbil Alamin. Drodzy Państwa, zostałem proszony, abym rozmawiał na temat Ramadanu. I tak jak ja mówiłem, wolałem na żywo, odpowiadać na żywo na wasze pytania, ale niestety sytuacja jest taka, jaka jest. A więc, alhamdulillah, no przynajmniej będziemy rozmawiali przez to, to nagranie. Będziemy rozmawiali na temat Ramadanu. Ramadan, tak z grubsza, on jest dziewiątym miesiącem kalendarza muzułmańskiego. Post miesiącu Ramadanu jest jeden z fundamentów islamu. Islam ma pięć fundamentów: zaświadczenie, iż nie ma Boga oprócz jedynego i Muhammad jest jego wysłannikiem, modlitwa, zakat, czyli jałmużna, post miesiącu Ramadanu i pielgrzymka do Mekki. Czyli tak jak widzicie Państwo, to jest jeden z fundamentów islamu. A wiadomo, budynek bez fundamentu runie, a więc to jest jeden z tych fundamentów, które trzymają islam bardzo mocno. Co to jest Ramadan albo dlaczego pościmy miesiąc Ramadanu? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że miesiąc Ramadan to był miesiąc, w którym Muhammad sallallahu alaihi wasallam rozpoczął swoją misję i Bóg objawił mu wtedy pierwszy werset koraniczny, a więc jest bardzo ważny dla muzułmanów. Ta noc, którą, którą, w której został objawiony pierwszy raz wersety koraniczne dla Muhammeda, to jest właśnie noc przeznaczenia, tak, tak nazwana w islamie. Dla muzułmanów ta noc jest, tak jak Bóg mówi w Koranie i oni w to wierzą, że to jest noc lepsza, jedna noc lepsza niż tysiąc miesięcy, a więc lepsza niż osiemdziesiąt dwa czy trzy lata. Eee, miesiąc Ramadan, post w miesiącu Ramadanu jest obowiązkowy i o tym jeszcze dalej porozmawiamy. Z grubsza, co to jest post? Musimy odróżnić post, słowo post i post w miesiącu Ramadanu.
Pościć możemy każdego dnia, ogólnie zazwyczaj większość dni, kiedy chcemy, ale to są nadobowiązkowe. Jeśli pościmy, to mamy za to dobro, jak nie, to nie mamy żadnego grzechu. Natomiast post miesiąca Ramadanu jest obowiązkowy. Musimy pościć Ramadan. Post z grubsza wygląda następująco. Powstrzymanie się od jedzenia i od picia i od współżycia ze, ze współmałżonkiem od świtu do zachodu. Eee, Tyle, że musimy pamiętać, bo to nie jest tylko tak. Wierzący człowiek ma powstrzymać się od jakiegokolwiek zła. Codziennie, codziennie. A więc powstrzymujemy się od kłamstwa, powstrzymujemy się od e, krzyków, e, kłótni, e, krzywdzenia kogokolwiek. Codziennie. Ale w Ramadanie albo podczas postu kara za takich czynów jest większa, a więc bardziej powinniśmy powstrzymać od wszelkiego zła, bardziej niż w normalnych dni. I do tego dochodzi w postu, że powstrzymujemy od niektórych dozwolonych rzeczy w normalnych dni, a więc od jedzenia, od picia, od współżycia ze współmałżonkiem. To też trzeba, też trzeba pamiętać, bo to nie jest tylko powstrzymanie od jedzenia, od picia, ale nie powstrzymanie od wszelkiego zła, dodatkowo powstrzymanie od, od niektórych dozwolonych, e, dozwolonych rzeczy w, w Koranie. Co Koran z punktu widzenia duchowego daje wierzącemu? E, co Ramadan daje? E, dla wierzącego, myślę, że we wszystkich religiach monoteistycznych, wierzę, że człowiek jest stworzony z dwóch materii, czyli z ciała i z duszy. Ciało, je, ciało jest stworzone z, nie, z, z ziemi, tak? Z gliny, z ziemi. Dusza jest tchniona nam z góry, z niebios. I każdy ciągnie do swojego. Ciało ciągnie nas do ziemi, dusza ciągnie nas ku niebu, ku górze, prawda? Bo każdy ciągnie do swojego. Ciało ma potrzeby pokarmu. I dusza też potrzebuje pokarmu. Jaki jest pokarm ciała? Pokarm ciała, jedzenie, picie, zabawy i tak dalej, prawda? I, i wszyscy wiemy. A jaki jest pokarm duszy? Nie każdy myśli o tym w ogóle. Niektórzy nie wiemy, ale nie myślimy o tym. Pokarm duszy. Dobre słowo, które wpadnie, wpadnie, wpada do ucha. Dobre słowo, które wy, wychodzi z ust. Dobry uczynek, który robimy. Jałmużna, pomaganie, pomoc. Wszystko, co jest związane z dobrem, to jest pokarm dla duszy. I dlatego zauważycie, proszę Państwa, kiedy, zwłaszcza jak zobaczysz dziecko żebrzącego, I dajesz mu nawet sto złotych, no, tysiąc nawet. Ty mu nie rozwiązałeś problem, ty na pewno pomogłeś jak najbardziej, ale nie rozwiązałeś problem. Mimo wszystko czujesz częściowo spełnione, czujesz euforię szczęścia. Dlaczego? Bo nakarmiłeś duszę, może nieświadomie, ale nakarmiłeś duszę, a ta dusza jak je, to ona ci ciągnie do góry, bo ona przyciąga do swojego, ku górze i dlatego czujesz, że jesteś lżejszy, bo zrobiłeś coś dobrego, pomagałeś potrzebującym, pomagałeś starszym, pomagałeś młodszym, dałeś jałmużnę, zrobiłeś coś dobrego, czujesz się lepszy. Natomiast ciało zadbamy, zadbane jest bez pytania. Głodny, otwieram lodówkę i jem, piję. My często zapominamy o duszy. Często zapominamy o duszy. I właśnie tutaj rola Ramadanu i post w ogóle. Przychodzi post, miesiąc Ramadan, cały miesiąc masz przez cały okres dnia, przez cały dzień zamknąć wszystkie wejścia do ciała. Nie możesz jeść i pić i nie możesz spożyć. Czyli potrzeby ciała są zamknięte. A co ja będę robił przez ten czas? O właśnie! Zrób coś dobrego. A więc wpuszczaj do twoich usz, uszu e, dobre Słowo Boże na przykład, e, mów coś dobrego, pomagaj innym, daj jałmużnę, zrób cokolwiek dobrego. I wtedy karmisz tą duszę na Boga. Jeśli by ktoś naprawdę wymyślił maszynę do, e, do odsłuchiwania głosu duszy, to chyba w naszych dniach teraz to byś usłyszał tylko duszenie, duszenie tej duszy. Bo zapominamy i nie karmimy. I przychodzi miesiąc Ramadan i zamyka właśnie to ciało, które jest więzieniem dla naszej duszy i uwalnia tej duszy. Pracuj, działaj i przypomina nam z powrotem o tej duszy. I ładujemy tej duszy na tyle dużo, że ona może wytrzymać z nami następny rok po Ramadanie. Bo po Ramadanie nadal będziemy, o jak fajnie, dobrzy ludzie, będziemy czynili dobrze, czynili dobrze, mniej, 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 mniej. No niestety człowiek pada w wir życia i zapomina. I mamy naładować właśnie przez Ramadan ten, ten cały, cały, e, całe, całe, całe akumulatory tych, tego, tego, tej duszy. Ramadan także jest obóz dla muzułmanów.
Przez cały miesiąc, żeby uczyli być cierpliwi. Tak jak mówiłem na samym początku, nam jest zakazane krzywdzić i zrobić cokolwiek złego przez cały rok, ale człowiek to człowiek, nie? No niestety czasami kłamie, choć haram i grzech, ale no niestety to robi, krzyczy na kogoś, co jest grzechem, ale niestety to robi, krzywdzi kogoś, co jest grzechem, ale niestety to robimy. Natomiast przychodzi miesiąc Ramadanu i już muzułmanin jest, o, masz być ostrożny, to nie jest normalny dzień, nie możesz normalnie, o no, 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 nie, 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 nie. Dlatego Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, jeśli będzie któryś z was, jak wstaje poszczący, to niechaj nie krzyczy i niechaj nie przeklina. I jeśli ktoś z nim kłóci, to niech powie sobie, ja poszczę, ja poszczę. To jest islam i to jest muzułmanin i to jest poszczący człowiek. Nie krzywdzi nikogo i tak powinno być. Natomiast e, dalej mówimy o e, korzyści Ramadanu. Też jest to, że e, poszczący muzułmanin czuje, co czuje głodujący i spragniony, i spragniony człowiek. Każdy z nas może współczuć, ale nie każdy czuje. Współczucie to nie jest to samo, co czuć. I poszczący czuje głód, chce jeść, ale nie mogę. Tak samo jak głodujący. Chce pić, ale nie mogę, tak jak właśnie głodujący. I dlatego muzułmanin czuje, co czuje tamten. Chyba, i chyba dlatego jest bardziej hojny w Ramadanie. Subhanallah, jest ciekawe, ciekawe, ciekawe zjawisko właśnie wśród e, poszczących w Ramadanie. Mogą być naprawdę hojni na każdy dzień, ale w Ramadanie, subhanallah, dziesięćkrotnie, stokrotnie więcej, subhanallah. Może dlatego, że czują, może dlatego, że są błogosławieni, ale łatwiej im wyciągnąć pieniędzy i dać. E, oczywiście, jeśli korzyści Ramadanu, nie, nie możemy ukrywać, że bardzo dobry czas dla zdrowia człowieka, żebyśmy oczyszczali ten nasz organizm od tych trucizn, które dajemy mu przez całe jedenaście miesięcy. Przychodzi jeden miesiąc i oczyszczamy. Oczywiście, przyznajmy bez bicza, że no niektórzy, e, niektórzy muzułmanie, może i nie mało, niektórzy muzułmanie e, powstrzymują od jedzenia, od picia przez cały dzień, a potem na łamanie na zachodzie już na jedzenie to chyba mszczą na jedzenie i odrabiają sobie nie cały dzień, tylko dwa, trzy dni, co jest bardzo złym, bardzo złym. Naprawdę mijali z sensem tego postu. No, ale my rozmawiamy o właściwy post. Powstrzymanie od jedzenia, od picia przez cały dzień i potem zjedzenia tyle, co daje nam siłę, żebyśmy modlili się i powstrzymali, i żebyśmy mogli pościć drugi dzień i tyle, żeby nie najadać się, tylko naprawdę Pościć i, i, i tyle jeść, tyle co organizmowi jest potrzebne. Post obowiązuje każdego, każdego muzułmanina i muzułmankę, dorosłego i, przepraszam, i zrównoważonego. Dzieciom to nie obowiązuje, póki oni nie są dojrzali. Oczywiście uczymy ich od małego, zresztą dzieci mają to w sobie, że oni chcą naśladować. No to pozwólmy, ile mogą, prawda? Godzina, dwie godziny, od śniadania do, do obiadu to dla nich post i powiemy, że to jest post i pochwalimy jak najbardziej, żeby przyzwyczaić ich powoli, powoli. Natomiast dla dorosłego jest obowiązkiem. Są pewne dyspensy oczywiście. Dyspensja do, dyspensa dotyczy, dotyczy e, tak jak Allah subhanahu wa ta'ala powiedział w Koranie, chorego i podróżującego. Człowiek w podróży, y, która podróż jest y, męcząca, trudna, e, lepiej nie pościć, może sobie odpuścić ten dzień, ale on odrobi, odrobi to, odrobi po Ramadanie. Chory człowiek, oczywiście, jeśli lekarz uzna, że on nie powinien pościć, to on nie może pościć. Jeśli lekarz mówi, że to szkodzi jego zdrowiu, nie może pościć. Oczywiście choroby są dwa rodzaje. Choroby przewlekłe, które są nieodwracalne i zawsze będzie chorował na tą chorobę, która nie pozwala mu na przykład pościć, no to on nie może pościć, za to też nie będzie mógł odrobić, bo on to jest przewlekła, no to za każdy odpuszczony dzień Ramadanu karmi potrzebującego. Natomiast osoba, która choruje chorobę odwracalne, czyli e, dzień, dwa, tydzień, no to dni, które lekarz zakazuje mu pościć, no to nie pości, odpuści sobie te dni, ale odrabia, odrabia kiedy indziej. Mniej więcej to miałem do powiedzenia. Jeśli coś dobrego, to Bogu dzięki, jeśli coś złego, to przeze mnie, za to proszę Boga o wybaczenie i was też proszę o wybaczenie. Mam nadzieję, że niedługo się spotykamy i spotkamy. Mam nadzieję, że Bóg zlituje się nad ludzkością i niedługo e, odsunie od nas o tą zarazę, insha Allah, i będziemy mogli się znowu spotykać. E, do tego czasu życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i nie zapomnijcie o mnie w modlitwach i jazakumullah khair, niech Bóg was wynagrodzi dobro za to, że chcieliście mnie słuchać i do zobaczenia i do usłyszenia w najbliższym czasie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.